Cześć, chciałam nagrać takiego szybkiego vloga. Ogólnie z tego, co dzisiaj robiłam, em, mianowicie nie robiłam nic.
Słyszałyśmy, że nie wszystko poszło zgodnie z planem. Coś zyskałam, coś straciłam.
<laughs> Nie no, żartuję, byłam na, na zakupach, zrobiłam fajne zakupy, ale takie spożywcze, więc kupiłam bardzo dużo rzeczy.
Zanim zapomnę.
Jutro podejrzewam, że będę gotować, więc może wejdzie jakiś odcinek właśnie z tego, jak robię jakieś spaghetti czy coś.
Oddaję. I dla ciebie. Widzialnym stanie, jak to zrobiłaś?
Nie będzie to nic wielkiego, bo tak jak wam mówiłam, ogólnie czekam na, na te badania i jestem trochę zmęczona tak samo, bo no boli mnie ten brzuch, nie mogę się za bardzo przemęczać, ruszać, w ogóle nie ćwiczę.
Wyczyściłam ją. Ma to sens. Jeszcze jedno. Co to? Otwórz.
No po prostu, <laughs> nie wiem, nudzi mi się, ale też nie, nie jestem w stanie za dużo rzeczy robić.
To wełniane miśko. Podobno są tu popularne.
Mam nadzieję, że jak najszybciej dostanę tą diagnozę. Oczywiście też jest taka opcja, że jak będzie po prostu bardzo bolało, no to pójdę do szpitala i wtedy zrobią mi operację, ale to lepiej jest, jak to będzie zaplanowane, po prostu jak to będzie przebadane i wszystko, e, lekarze będą wiedzieć, zanim rozpoczną operację, więc lepiej jest, jak jest.
Jest śliczny. Mój tata jest moim najlepszym kumplem. Handluje różne popielniaki. Uwielbiam go. Pytania też niesamowite.
E, I jeżeli chodzi o to, to wpadajcie w ogóle na mojego Instagrama, tam dodałam zdjęcie w moich różowych ciuszkach, więc e, byłabym wdzięczna, <laughs> żebyście dali lajka.
Dziękuję. Ja iść.
E, albo i nie, w sumie obojętne.
Do zobaczenia.
Em, no, nie wstawiłam dzisiaj zdjęć, bo nie wyglądam za dobrze. Opuchłam trochę i chyba się zaraziłam właściwie od mojej córeczki, byłam dzisiaj z nią, nią właśnie u doktora. E, ma zapalenie dziąsełek, więc jest troszeczkę ciężko, ale budzi mi się co chwilę właśnie w nocy, ale dajemy radę, mam już leki, więc będzie wszystko w porządku.
Wszystko to po to, żeby odejść? Pozostałam wierną sobie.
E, I tak, co jeszcze bym chciała opowiedzieć?
Sybilla Von się nie poddała, ja też się nie poddam.
No, będę tutaj vlogować codziennie. Ten vlog nie jest jakiś wybitny, ale z Karolinką będziemy wymyślać jakieś fajne pomysły, będziemy jakieś tematy poruszać.
Co do nas? Nie ma nas. Ja wracam robić karierę w mieście, a ty nadal będziesz szefem oddziału.
Jeżeli macie jakieś do mnie pytania, pytajcie się mnie na, właśnie tutaj w komentarzach pod filmikami, ja będę te pytanka sprawdzać i będę później na odcinku odpowiadać na te pytania, ewentualnie jeżeli po prostu coś gdzieś mi mignie, no to jak mi się przypomni, no to też będę na to odpowiadać.
Nie wyszłoby nam. I nigdy nie dbałam o twoje nazwisko. Nawet o nie nie zabiegałam.
No i na Instagramie odpisuję na wiadomości, nie na wszystkie, nie dam rady, bo dostaję tych wiadomości dużo, ale w ogóle dzisiaj dostałam w ogóle taką prześmieszną wiadomość, bo pewna influencerka, <laughs> która ja ma narzeczonego też influencera, a oczywiście nie, nie poznałam tej osoby i nie nagrywałam z nią jeszcze filmików, zaprosiła mnie na, na spotkanie.
Żadnego mądrego cytatu? Nie. Mam pustkę w głowie. Żegnaj, Maxie Von.
Pierwsze, co ja pomyślałam, bo to jest jej narzeczony, z tym chłopakiem, że ona chce trójkąta.
Żegnaj, Lolo Alvarez.
<laughs> Więc zapytałam się, czy normalne. A ona się zaczęła śmiać, napisała, że to już nie robię już kontrowersji. A ja powiedziałam, że po prostu dostaję różne wiadomości, <laughs> różne, różne propozycje i, i po prostu wolałam zapytać na początku.
Kilka miesięcy później.
No i wiecie, mi nie odpisała dalej.
A u Karolinki się dzieje, ale to też będziecie widzieć później, więc Karolinki życie jest jak telenowela.
Czemu nie kupisz ekspresu do kawy? Uwielbiasz być asystentem biura.
Dostała też kwiaty.
Użyj podkładki.
Ja czekam dalej na swojego rycerza, który mi też kupi jakieś kwiaty.
Daleko? Poproszę.
No powiem wam szczerze, no na pewno byłoby łatwiej, gdybym miała chłopaka.
Gdy wynajęłaś ten lokal, chciałem tu zrobić klub jogi.
I miałabym się do kogo przytulić, albo Karolinkę, więc nie jest źle.
Uprawiałeś ją kiedyś? W liceum byłem bardzo gibki.
Czekamy na operację. Boję się tylko tego, że nie będę mogła, nie będę sprawna w pełni po operacji, tego się boję. Boję się też, że dostanę gorszą diagnozę niż dostałam.
Wciąż daję radę.
No i zobaczymy, ale no staram się o tym nie myśleć tak w miarę.
Ciekawe, czy piesek użyje mojej etykiety.
Um, co już tutaj powiedzieć, no na pewno blizny się najmniej boję, ale boję się tego, no, że nie będę mogła wrócić od razu do siłowni, bo bardzo bym chciała.
Internet wyklucza. Zerwała współpracę z Mitos.
Ja uwielbiam ćwiczyć na siłowni, jak miałam tylko chwilę wolną, bo ja często byłam w rozjazdach, no to zawsze na siłowni spędzałam ten czas, czasami po trzy cztery dni pod rząd, z tego względu, że ja czasami po prostu nie mogę iść na tą siłownię, bo mam, miałam właśnie różne takie wypady.
Szybko poszło. Nie minął nawet okres karencji. Niby poróżnił jej styl pracy. Ale podejrzewam, że to Walter pokazał pazur. Może się z nimi skontaktujemy?
Czekamy. To do zobaczenia, obserwujcie mnie na Instagramie, dajcie mi też followka może na TikToku, jak chcecie mnie tam oglądać.
To był twój pomysł. Skupmy się na nowych klientach.
Tam jestem bardzo aktywna, tutaj też zwiększyłam swoją aktywność, więc tutaj też możecie zostawić subskrypcję, jeżeli tylko chcecie.
Dzwoniłaś do Maxa? Nie. Ale zrozumiała w końcu, że nie poszło że skłamał.
I pozytywny jakiś komentarz, bo tych negatywnych to ja nie lubię. <laughs> Dobra.
On chyba sam jeszcze nie wie, kim jest.
O kurde, nie mogę zakończyć. Dobra.